Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii, gdzie prowadzimy karierę piłkarską Aleksandra Pato w E A F C dwadzieścia sześć. Przed nami na kolejny odcinek. Dzisiaj zaczynamy od meczu z Barceloną, więc bardzo trudne spotkanie w Lidze Mistrzów. Liga Mistrzów, gdzie oczywiście mieliśmy debiut w ostatnim odcinku. Debiut nie w pełni udany, no mieliśmy bramkę, ale przegraliśmy z Liverpoolem trzy do dwóch. Teraz mamy Barcelonę, więc też kolejne trudne spotkanie, a jak wiemy, no start nie jest najlepszy, mamy trzydzieste drugie miejsce, chcemy się wbić do tego top dwadzieścia cztery, dlatego no, przydałoby się zdobyć trzy punkty, a trzy punkty w tym meczu wydaje się mało możliwe, ale zobaczymy. Oczywiście gramy u siebie, będziemy walczyć, zobaczymy, co będziemy w stanie zrobić w meczu z Barceloną. I będziemy mogli rozpocząć to spotkanie, a więc zaczynajmy mecz z Barceloną. Czy tutaj Moise Kean jest na ataku? Tak wyglądał to Moise Kean. Tak czy tak, no zobaczymy właśnie, jak będzie wyglądała Barcelona. No nie bez powodu mamy pierwsze miejsce. George przy piłce. Pana Martina. To jest Moise Kean, tak jak właśnie myślałem. Okej, może tutaj piłkę do nas z powrotem. Bardzo dobre podanie. Araujo pokonany, strzał i bramka jeden zero, szósta minuta. Taki start był właśnie potrzebny. Taki start musieliśmy tutaj mieć, jeśli chcemy zgarnąć przynajmniej ten jeden punkt meczu z Barceloną, bo jednak nie mogliśmy pozwolić na to, że to oni strzelą jako pierwsi i to jest naprawdę duża nadzieja dla nas, że tak zaczynamy mecz. Pierwsza ofensywna akcja i od razu tutaj świetna sytuacja, świetne wykończenie też tutaj Joan Garcia pokonany. Mamy jeden zero. Pierwsza dosłownie akcja, pierwsza dosłownie akcja ofensywna już Barcelona pokonana po raz pierwszy, ale mam nadzieję, że nie po raz ostatni. No i tak wiadomo, że tutaj będzie ciężko się na pewno bronić, bo no, w poprzednim meczu nie przegrywaliśmy przez słabą ofensywę. No, bo ofe-, ofensywa mogła być lepsza, ale no, przegraliśmy przez błędy w defensywie na pewno. Więc musimy uważać. Lamine Yamal. Rojas. Będzie strzał, ale to jest strzał kompletnie niegroźny. Pomimo, że to jest dopiero jedenasta minuta, to i tak każdą akcję możemy sobie tak na spokojnie grać, aby nie musimy się jakoś mega śpieszyć. Tutaj myślałem, że będzie nasz, jeden z naszych pomocników tutaj wchodził. Dlatego właśnie czekałem z piłką do niego. No to nie było tutaj, gdzie myślałem, że ta piłka będzie posłana.
Pedri podaje do Moise Keana. Z powrotem piłka wraca do Pedriego. No Moise Kean to taki naprawdę randomowy dość transfer, ale, ale to jest ich na ten moment ich napastnik. Może po prostu jest rezerwowy normalnie, tylko że Lewandowski albo ktokolwiek, nie, nie, Lewandowski pewnie już nie jest tutaj, ale ktokolwiek tam jest może, bo jeśli, jeśli tak właśnie jest, bo jakoś nie wiem. Jakoś mam wrażenie, jakby Moise Kean czy powinien być podstawowym napastnikiem Barcelony, czy nie jest jakby za słaby overallową? Choć nie wiem w sumie jaki on ma overall w tej grze. Teraz tutaj tylko na spokojnie, bez żadnego prostego błędu właśnie. Jak możemy, to grajmy najbardziej spokojnie jak możemy. Żeby właśnie nie dawać im jakichś łatwych szans na kontrę. Oj, tutaj jakby Belhanda podał może do nas. To może, może by się udało. George. Ten wślizg niestety był nieudany. Myślałem, że przejadę obok niego, a jednak trafiłem w niego, więc to będzie żółta kartka. Pedri. Szuka Lamina, ale nie znajduje, ale teraz Moise Kean znalazł Lamina, ale świetna wybrana jednego z naszych obrońców. Nie wiem, który to był, ale ważne, że to jest y, akcja, która nie zakończy się bramką. Bardzo dobra piłka naprzód. Sahraoui. No, myślę, że właśnie tutaj niepotrzebnie próbował do mnie. Lepiej było strzelić, nawet nie musiała to być od razu bramka, ale jakiś strzał celny, aby to był, to i tak było już dobrze. Dobra, podanie do nas. Pato ma dublet, dwa zero, trzydziesta szósta minuta. No i to jest bramka, która nie daje nadziei na punkt. To jest bramka, która daje nam nadzieję na to, że możemy pokonać Barcelonę. I to byłoby ogromne, ogromny sukces dla nas byłby to. I to by nam oczywiście pomogło tutaj przywrócić te duże nadzieje na to, że będziemy mogli zakończyć top dwadzieścia cztery. Bardzo ładna piłka do nas. Nie wiem, kto to był, Mukau chyba do nas podał. Nie wiem, kto to był dokładnie, ale ważne, że ktokolwiek to był, podał do nas celnie. My to wykończyliśmy. Żółtą kartkę oczywiście też mamy, ale najważniejsze dla nas jest, że mamy bramkę. To jest ważniejsze niż żółta kartka, że jest dwa zero na ten moment. Rojas, który jest kapitanem Barcelony. Musimy uważać właśnie, żeby im tutaj nie dać bramki do jeszcze tej pierwszej połowy. To dwa zero byłoby fajne do utrzymania po pierwszej już połowie. Nie chcę właśnie, żeby tutaj oni jakoś mieli tą jedną bramkę. Pedri, Ken, Yamal. Strzelił Yamal. No, myślałem, że to będzie do złapania łatwe. Rzut rożny. I to był strzał, tak jest, to był strzał, ale to był strzał nad bramką, więc prawdopodobnie po pierwszej połowie będzie dwa zero. Zależy od tego, kto teraz tą piłkę przejmie. No, Barcelona przejmie niestety Lamine Yamal.
Oj, to jest jeszcze sytuacja trochę groźna, ale teraz bramkarz łapie. Dobra, mamy dwa zero po pierwszej połowie. Wynik, który nie mógł się po prostu wydarzyć, a jednak jakoś się wydarzył. dwa zero po pierwszej połowie. Prowadzimy z Barceloną, czyli drużyną, która jest na ten moment pierwsza w fazie ligowej. Ale na pewno z tego pierwszego miejsca spadną, jeśli taki wynik się utrzyma. Zaczynamy drugą połowę. Też szkoda tego podania do nas, że nie było. Dobra, świetne przejęcie Belanowy. Miałem podać do Haraldsona, ale w ostatniej chwili jakoś czułem, że mogę, mogę tutaj niecelnie podać. To będzie przyblokowane jakoś. Teraz zamachnął się, ale jednak nie, nie tutaj w stanie być pierwszym do uderzenia. George trochę ma przestrzeń, podaje do środka do Moise Keana. Piłka do Fermina. Długo tę piłkę utrzymuje George. Cały czas ma piłkę i jest na skrzydle. Zostanie tutaj Fermina. Teraz znowu ma posiadanie. Fermin. Będzie strzał. I gdyby nie ten blok w ostatniej chwili, możliwe, że byłaby to bramka. Bo jednak nie był to strzał z daleka, był to strzał z pola karnego już. Piłka, no niestety niecelnie do nas podana. Koundé. To nie będzie piłka. Tak jest, to nie będzie właśnie piłka, która sprawi nam problemy. Jeszcze piłka. W grze cały czas mamy szansę. Jeszcze raz, aj, jednak prawie to się jeszcze udało. Myślałem sobie tak, że właśnie, przez chwilę myślałem, że ta piłka nie ma szans, żeby była już, żeby, że to był celny strzał, coś, cokolwiek jakby, a my mieliśmy jeszcze słupek uderzony. Spróbowałem tak właśnie zaskoczyć dość mocno, czyli właśnie już wydawało się, że na, na sto procent podam, a jeszcze tutaj ściąłem i chciałem na bliższy uderzyć, ale to był strzał, strzał, który poszedł na dalszy, ale tak czy tak, tak mnie to właśnie zdziwiło, że po prostu, że po prostu ten strzał był właśnie jakoś groźny jeszcze w takiej pozycji. Wydawało się, że właśnie już jest za późno i już nie jest groźnie, a jednak jeszcze to była naprawdę dobra próba. Yamal.
Mamy tylko kwadrans. Barcelona jest u siebie na swojej połowie, a muszą strzelić dwie bramki, żeby mieć przynajmniej remis. Co wydaje się naprawdę już bardzo mało możliwe. Nawet ta jedna bramka, patrząc na ten dzisiejszy mecz, też nie, nie wydaje się jakoś mega możliwa. Tu faul, tak jest, ale a jeszcze wrócę do tego, tak jest, wracam do tego, siedemdziesiąta dziewiąta minuta. Mamy zmiany, Belanowa schodzi. Murphy, właśnie miałem wrażenie, że kojarzę, to jest chyba Jacob Murphy, który gra w Newcastle. Miałem wrażenie właśnie, że go kojarzyłem. Yamal na skrzydle. Lamine Yamal nie był za dużo tutaj w stanie zrobić, teraz będzie rzut rożny. To jest strzał bardzo łatwy do złapania dla naszego golkipera. I to oznacza, że możliwe, że to była ostatnia szansa Barcelony, żeby w ogóle strzelić bramkę jakąkolwiek. Próba podania była, ale nie udało się. Okej, to jest ostatnia już taka akcja, taka dosłownie ostatnia akcja meczu, która może jedynie zmienić wynik, ale nie zmieni tego, że niesamowicie duże trzy punkty będą nasze. Wynik się też już nie zmieni. Piłka jest złapana i to jest koniec. A więc Lille wygrywa dwa zero z Barceloną po dublecie Pato. I to są trzy punkty, które odmieniają zdecydowanie nasze tutaj losy w Lidze Mistrzów i też odmieniają no bardzo dużo, bo nie tylko to są trzy punkty, ale my też pokazujemy, że potrafimy pokonać tak dobrą drużynę, jaką jest yy, właśnie tutaj Barcelona, więc to jest naprawdę niesamowite i jest to duże naprawdę, jest to bardzo duże, co właśnie osiągnęliśmy w tym momencie. Teraz tylko właśnie zobaczymy, jaki będzie kolejny rywal, a to dopiero będzie e, przyszłość. No mamy teraz mecz za to duży w lidze, który sam nie wiem w sumie właśnie, czy powinienem grać, czy nie. Bo to jednak jest mecz ligowy, ale to jest duży mecz ligowy. Największy mecz ligowy, jaki możemy mieć, czyli mecz z P S G. A zobaczę w sumie tą różnicę, jaką tutaj mamy. Okej, czy to jest pięć punktów różnicy? Z tym, że mamy tyle samo kolejek? Tak, jest tyle samo kolejek. No to to byłoby duże, mielibyśmy już, jeśli byśmy wygrali, mielibyśmy tylko dwa punkty straty. To jest nasz ostatni sezon tutaj w Lille, więc myślę, że warto zagrać. Warto zagrać to spotkanie, przynajmniej spróbować oczywiście ich pokonać i zgarnąć właśnie tutaj kolejne duże trzy punkty. Zdobyliśmy dopiero co duże trzy punkty w meczu z Barceloną, tylko że oczywiście trzy punkty duże, jeśli chodzi o Ligę Mistrzów, a teraz duże trzy punkty ligowe potrzebujemy.
I będziemy mogli rozpocząć to spotkanie, a więc Lille kontra P S G. Duży mecz ligowy o duże na pewno trzy punkty. Pewnie do nas, ale nie najlepsze. Zobacz, Jacob Murphy, który właśnie tutaj, z tego co widziałem, to gra od początku w tym spotkaniu. Vitinha. Przez miał piłkę, przez miał okazję. Ogólnie P S G miał okazję, ale ta akcja się szybko zakończyła. Oj, to podanie było strasznie, bardzo, bardzo złe, no i strasznie ryzykowne, niepotrzebnie ryzykowne. Nie wiem, po co ta piłka miała do mnie aby trafić, gdzie było więcej jakby lepszych opcji tam ogólnie. Teraz trochę ruszamy naprzód. Podanie do Murphy'ego chyba. Jeszcze będzie piłka dla nas. A, jeszcze chciałem podać do Murphy'ego, ale już próbowałem to zrobić, ale nie dałem rady. Nie zdążyłem właśnie do niego podać. Osimhen. Podaję do Kvaratskhelii. No my już z P S G graliśmy oczywiście w Superpucharze UEFA, tam ich pokonaliśmy. Teraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało właśnie w tym ligowym starciu. Tutaj znowu może być niebezpiecznie. Kvaratskhelia będzie tutaj, no walczył rzut rożny. Trochę tutaj właśnie nie mogliśmy sobie z niej poradzić. Piłka będzie do nas. No, przyspieszenie mamy całkiem konkretne, przynajmniej powinniśmy mieć, ale nie jestem w stanie tutaj za bardzo to zrobić, nawet jakkolwiek. Osimhen z daleka, bez problemu do wybrony. No to podałem do Haraldsona, więc naprawdę nie mam pojęcia, jak ta może piłka iść kompletnie, aby... No takie mocne podanie nie rozumiem, jak może być naprawdę zrobione. Gdy klikam X, to to po prostu nie może piłka być tak mocno podana. No jest właśnie podana, no i to psuje kompletnie akcję. Osimhen. To powinna być bramka, ale tym razem nie trafia P S G. To była ich zdecydowanie najlepsza szansa jak na razie.
Okej, no i teraz właśnie możemy trochę ruszyć może. No tam mówię, mam to przyspieszenie, więc fajnie byłoby to móc zaprezentować. No jesteśmy bardzo szybko. Hakimi też jest szybki. No nie wiem właśnie, czy może muszę mieć szybkość biegu też dziewięćdziesiąt dziewięć? Tak czy tak nie podoba mi się, <laughs> nie ukrywam to. Jednak chciałbym, jako przyspieszenie dziewięćdziesiąt dziewięć, no to nie wiem. Chciałem na pewno widzieć to przyspieszenie. Może tam wiem. Może to przez to, że Hakimi, ale nie, nie było czuć aż takiej prędkości. Za łatwo. Dobrze, nie trafił, ale za łatwo tutaj wszedł po prostu Vitinha. Razem piłka. Nie będzie nasza niestety. Oj, strzał będzie jeszcze. Myślałem, że ten strzał... No, na, patrz na to, ile miało tam miejsca, to myślę, że to mogło być lepsze. To mogła być lepsza próba ogólnie. Dobra piłka do Murphy'ego. Jeszcze uderzmy. No, jeszcze nie było takie, takie złe, ale pomyślałem sobie, przynajmniej spróbujmy. Przynajmniej miejmy ten strzał. Oj, tutaj dobry wślizg. To może być dobra szansa, strzał i poprzeczka, nie wierzę. Nie wierzę, że to ta okazja była naprawdę świetna. Ta okazja to powinna być bramka, to powinno być jeden zero w tym momencie, a jest zero zero i tak kończę pierwszą połowę. Nie wiem, byłem przekonany, że to nie będzie za mocne. Myślałem, że zmieścimy to, a jednak nie daliśmy radę. I P S G w sumie i my, no oni też mieli taką jedną dobrą okazję. Osimhen to był chyba, który miał tą okazję. Więc obie ekipy miały naprawdę po jednej takiej super okazji w pierwszej połowie. Zaczynam drugą połowę. Sahrawi. No tutaj właśnie nie wiedziałem. To mogło być różnie. Mógł do mnie podać, mógł do Haraldsona podawać. Myślałem, że może jednak Haraldsson, ale jednak nie, to byłem ja. Okej, piłka wybita naprzód.
Dobrze, dobre przejęcie piłki. Haraldsson, dobrze, nie stracił. Okej. Sahrawi, dobrze podaje do nas. To musi być gol. To jest gol, oczywiście, że musiał być gol. jeden zero, pięćdziesiąta ósma minuta. Tym razem Pato trafia. I to jest kolejne duże trafienie w tym odcinku. Trafiliśmy z Barceloną dwie ważne bramki. Teraz trafiamy dużą bramkę z P S G. Poradziliśmy sobie tutaj z obrońcą, potem z bramkarzem. Bez żadnego problemu. Świetnie to było wszystko tutaj zrobione. I to jest jeden zero. No i na ten moment mamy zwycięstwo z P S G, które, tak jak mówiłem, byłoby bardzo duże, patrząc na sytuację w tabeli pre-, w typu, w tabeli oczywiście Ligue jeden, nie w tabeli Premier League. No zobaczymy, czy dam radę utrzymać. Czy dam radę właśnie te trzy punkty zgarnąć, choć nie będzie łatwo, P S G już rusza. Już będą próbowali odrabia, odrabiać te straty. Nie tym razem jednak. Osimhen. David Inia traci piłkę. Podanie, okej. Teraz mam wrażenie, że było ryzykowne, ale bez straty to jest najważniejsze. Jeszcze mamy piłkę. Jeszcze nie, a teraz Hakimi? Tu jednak był faul? Okej, no nie wygląda to zbyt, jakby to miał, jakby to powinien być faul. Okej, spróbujmy ostry kąt, wkręcić to jakoś, może się uda. Nie wiem, czy nie za mocno. Tak jest. Okej, pomyślałem sobie właśnie, że spróbujemy, ale nie udało się tego wkręcić. Gdyby było zero zero, na pewno bym wrzucał, teraz pomyślałem sobie, a czemu nie, spróbujmy. Trochę mniej, mniej siły, no może coś by z tego było więcej. Pięknie tutaj zabieram piłkę. No teraz mam jeszcze trochę tej kondycji, więc teraz naprawdę muszę, jakby, może nie muszę, ale chcę pracować tutaj jak najbardziej i pomagać naszej drużynie. Ale tutaj wracać właśnie i grać trochę defensywniej.
Tego trochę się nie spodziewałem, nie ukryłem. Myślałem, że nie będzie do mnie podało, jak dosłownie jest obok mnie, tylko tą piłkę bardziej utrzyma. Oj. Dobra próba. Byłaby to. Miał czas, miał więcej czasu. Myślę, że mógł lepiej tutaj się zachować. Patrz na to, że nie miał tutaj żadnej jakby... Nie miał żadnego obrońcy, czy żadnego zawodnika naszego. To myślę, że mogło to na pewno się gorzej dla nas skończyć. To musi być piłka złapana, tak jest. Teraz po prostu piłkę nie oddać im i tak byłoby najlepiej. Tylko ta piłka... Okej, dobra, nie była to zła piłka. Teraz Sahraoui i ruszamy naprzód. Super. Dobra, podaj nas. No już uderzyłem, ale niestety już nic z tego nie będzie. Ale piłkę i tak mamy. Piłka tyłu, niecelne podanie, ale to nic, bo w tym momencie to jest koniec, tak jest, a więc wygrywamy z P S G. Dwa bardzo duże zwycięstwa w jednym odcinku. Pokonanie Barcelony, a potem pokonanie P S G, więc i tu, i tu zgarniamy bardzo ważne trzy punkty. I w tabeli Premier League, i w tabeli, e, tam fazy ligowej, można powiedzieć, Ligi Mistrzów, potrzebowaliśmy tych punktów bardzo i je mamy. Wiadomo, że w Lidze Mistrzów bardziej z aspektu tego, że sobie źle radziliśmy, a tutaj radziliśmy sobie dobrze jak na razie, ale po prostu jeśli chcemy no mieć nadzieję, nadzieję jakieś tam na to Mistrzostwo Francji, to potrzebowaliśmy wygrać. I to zrobiliśmy właśnie. To wygraliśmy, wygraliśmy i właśnie nadzieje na pewno są większe. Nicea, no, będziemy symulować oczywiście, bo dzisiaj już nie będę grał żadnego meczu, ale wiem, że to może być trudniejsze spotkanie, że to nie będzie nic takiego prostego, na pewno to nie będzie, nie, nie będą to łatwe trzy punkty na pewno. Będziemy musieli się namęczyć na pewno i walczyć. Tym bardziej na wyjeździe. No właśnie, przegrywamy. No, wygrałem z P S G było na marne. Niestety, bo od razu symulację przegrywamy, więc to, to boli, no ale co mogliśmy zrobić? Widzew Łódź, okej, dobra. Powiem tak, no na ten moment jesteśmy w sytuacji, że każde punkty są potrzebne, więc tak jak już mówiłem, chcę grać te mecze, więc będę grał te mecze i dlatego ten Widzew Łódź, no będziemy grać z nimi, bo oni mają to miejsce, które chcemy mieć minimum, czyli dwudzieste czwarte. A to pokonanie każdej takiej drużyny, która jest przed nami, to byłaby naprawdę du-, to byłoby duże. I tak, zobaczmy, jak to wygląda. Czyli te drużyny mają sześć kolejek, okej. Jeśli byśmy wygrali z Widzewem, to, to byśmy wyprzedzili Sporting, Frankfurt, Dynamo, e, Zulte, Slavia, Widzew też byłby wyprzedzony? Tak jest, Widzew by też był wyprzedzony, więc jedynie A E K Ateny może, nie? Dlatego byśmy skoczyli na takie dwudzieste piąte, dwudzieste czwarte miejsce. To byłoby duże. I takie miejsce po sześciu kolejkach byłoby całkiem ok, a wierzę, że możemy Widzew Łódź pokonać bez problemu, jakbyśmy się z, nim, z nimi mierzyli, dlatego będziemy grali. Będziemy to spotkanie grali, bo myślę, że właśnie tam mówię, potrzebujemy to zagrać.
Okej, a więc tak, jakie zespoły się nami interesują? Jest to dalej Inter, tak jak myślałem. Jest to dalej Liverpool. Jest to Nottingham, dobra, czyli Nottingham, no nie myślimy o nich, ale na pewno Inter i Liverpool myślimy. No powiem tak, patrząc na to, że nie mamy jeszcze połowy sezonu, a mamy osiemdziesiąt strzałów, to myślę, że będziemy mogli, osiemdziesiąt strzałów celnych, to myślę, że i tu, i tu będziemy mogli pójść. A gdybym ja miał zadecydować, bo nie, może będę robił ankietę, może nie, no to mi nie ugrasz bliżej do Liverpoolu, do przejścia do Liverpoolu, ale zobaczymy. Bo tak mówię, możliwe, że będę robił ankietę, sam nie wiem jeszcze, jak to będzie wyglądało. Jeśli chodzi o nasze liczby, no to w tym sezonie mamy dwadzieścia trzy mecze, siedemnaście bramek, sześć asyst. Jestem zawieszony, ale nie wiem gdzie. Czy jestem zawieszony w Lidze Mistrzów? Bo to są okropne wieści, jeśli tak jest, a coś czuję, że tak jest. Bo, bo mieliśmy żółtą kartkę dawno. Tak jest, jesteśmy zawieszeni na ten mecz. No to okej. Szybka symulacja. Wygrywamy, super. Sahrawi z dubletem. Potrzebowaliśmy tego i bałem się, że jak nas nie będzie, to jakimś cudem znajdziemy sposób, żeby nie wygrać tego spotkania, ale daliśmy radę. No dobra, więc odcinek trwa jednak dłużej, bo oglądałem tutaj dalej te mecze, skoro właśnie jednak nie musieliśmy się zatrzy- zatrzymywać już teraz. Mecz z Metz, no tutaj musimy wygrać. siedemnasta drużyna w tabeli, więc musimy to wygrać. No i pięknie. Sahrawi, Pato, Bentaleb. Jedyny minus to Belanowa, który zobaczył czerwoną kartkę. Spadam na ławkę, to nie są też dobre wieści. I teraz będzie mecz, no też duży mecz. Nie wiem, czy nie będę tego meczu grał, bo to też jest duży mecz. Marsylia. Nie wiem, czy będę w ogóle, właśnie, chyba nawet trening nas nie uratuje, niestety. Tak jest, nawet nasz trening nie uratuje. Będziemy tutaj wchodzić z ławki na to spotkanie. Szkoda, szkoda takiego dużego meczu, będziemy wchodzić z ławki, no ale nie mogę tutaj za dużo zrobić więcej. Jedynie możemy trenować. Teraz się zbliżyć do bycia podstawowej jedenastce, ale tam nie będziemy. A zobaczmy tak, nie będę tego meczu grał, ale zobaczmy. Okej, no... No prowadzą, ale mają też czerwoną kartkę. Więc zobaczymy, to będziemy grali na początek następnego odcinka. No to jeszcze w sumie zobaczmy, czy teraz nowy zespół się nie pojawił, tylko to zobaczę. Nie pojawił się nowy zespół, ok. To tyle, już nie będę oczywiście znowu patrzył na te nasze liczby, bo tam się praktycznie nic nie zmieniło, tam tylko jeden mecz więcej, jedna bramka więcej, więc za dużo się tutaj nie zmieniło. Teraz będziemy kończyli, a więc yy, tak jak mówiłem, następny odcinek zaczniemy od tego meczu. Będziemy też pewnie mieli te dwa mecze, pewnie jeszcze dwie kolejki w Lidze Mistrzów będziemy sobie grali i zobaczymy, czy coś jeszcze więcej. I to tyle. Więc jeśli film wam się spodobał, możecie oczywiście zostawić łapkę w górę, możecie też zostawić subskrypcję na kanale, jeśli tego jeszcze nie robicie. Dzięki wam za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!